Dobry wieczór, witam Państwa na konferencji prasowej po spotkaniu trzydziestej czwartej kolejki P K S A pierwszej Ligi Koszykówki Mężczyzn pomiędzy drużynami Weegree A Z S Politechnika Opolska, Górnik Zamek Książ Wałbrzych, zakończony zwycięstwem gospodarzy dziewięćdziesiąt do osiemdziesięciu siedmiu. Proszę o komentarz pomeczowy trenera drużyny gości, pana Andrzeja Adamka.
Gratuluję serdecznie drużynie Politechniki Opolskiej tego zwycięstwa w tym, myślę, że dobrym spotkaniu. Myślę, że to widowisko mogło się podobać kibicom, także pewnie są usatysfakcjonowani. No my, że tak powiem, źle weszliśmy troszeczkę w to spotkanie, może muszę przyznać, natomiast no, jakoś udało nam się wrócić do meczu. Głównie dobrą postawą w obronie, no i potem po tym powrocie w zasadzie można powiedzieć troszeczkę zawaliśmy sprawę na tablicy bronionej, bo była naprawdę szansa przechylić szalę zwycięstwa na naszą korzyść, no ale w, de w decydującym momencie tam nie zebraliśmy dwóch piłek, popełniliśmy też błąd ustawienia w obronie strefowej, no i to się zemściło jakby od razu dwa plus jeden i tak jak powiedziałem, gratuluję serdecznie gospodarzom i tyle, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. David Jackson.
Yeah, uh, congratulations to Opole and um, for us going to the playoffs. Um, <clears throat> I think we just have to keep moving forward and um, continue to get better as a team um, and get ready for the playoffs. Um, today was like playoff atmosphere, so I think it can help us um, get our mind right for the playoffs, and so we can go and um, try to achieve what we want to achieve.
I pytania? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Witam Państwa na cudownej konferencji prasowej po wspaniałym spotkaniu trzydziestej czwartej kolejki P K S A pierwszej Ligi Koszykówki Mężczyzn pomiędzy drużynami Weegree A Z S Politechnika Opolska i drużyną Górnik Zamek Książ Wałbrzych, zakończony fantastycznym wynikiem dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt siedem dla drużyny gospodarzy z Opola. Bardzo proszę, kapitan Adam Kaczmarzyk, liczę szybko, dwadzieścia punktów, czwórki, trzy, cztery trójki, kapitalna walka. Adamie, gratuluję spotkania.
Dziękuję. Chciałbym pogratulować nam przede wszystkim, że pokazaliśmy tutaj dużą energię, bo e, czegoś zabrakło w Krośnie tydzień temu i dzisiaj musieliśmy to naprawić. Naprawdę pokazaliśmy, że, że potrafimy walczyć, potrafimy wygrywać z najlepszymi zespołami. I teraz e, kończąc tą rundę zasadniczą, możemy sobie tylko powiedzieć, że możemy zrobić wszystko i wszystko zależy tylko od nas. Graliśmy zespołowo, walczyliśmy, biliśmy się z nimi, tak jak nas trener uczą, że to jest fizyczny zespół. Pokazaliśmy naprawdę fajną koszykówkę, wiadomo, było parę błędów, ale y, Ja już nie, nie myślę o tej rundzie zasadniczej, już teraz musimy przygotowywać się do, do playoffów, nawet nie wiem, chyba z Astorią gramy, tak? Gramy z Astorią, przygotowujemy się, nowy, nowy rozdział w tym sezonie i idziemy po swoje. Dziękuję.
Pięknie dziękuję. Trener Robert Skibniewski.
Dobry wieczór. Dziękuję za gratulacje. Dziękuję kibicom, naszym kibicom, dziękuję kibicom z Wałbrzycha, którzy tak licznie się zjawili na tym meczu i tak licznie wysyłali do mnie wiadomości na Messengerze w sprawie biletów. Przepraszam, no salę mamy taką, jaką ma, mamy, ale na szczęście w przeciągu kilku lat ma powstać nowa, wielofunkcyjna, więc wtedy będzie lepiej. E, chcieliśmy tym meczem pokazać, że szanujemy właśnie kibiców, którzy wydają pieniądze i przychodzą nas oglądać. Chcieliśmy tym meczem mm, pokazać, u, pokazać szacunek do naszej pracy, którą wykonaliśmy przez cały ten sezon. Bo żaden z tych chłopców, żaden z moich graczy i łącznie ze mną nie grał jeszcze w playoff, nie grał w, w playoffach w tamtym sezonie. Żaden z tych graczy nie wystąpił w playoffach, to będą moje pierwsze playoffy, dlatego bardzo się cieszę, że zawodnicy mm, kupują to, co chcę im sprzedać i są ze mną. Także jedziemy do Bydgoszczy, będzie bardzo ciężko, my nie mamy nic do stracenia, oni mają cel jasny, awans, to muszą zrobić, bo jak nie, to sezon stracony, a my jedziemy yy, walczyć. Dziękuję bardzo.
Pytania? Pięknie dziękuję.
Jakie plany na Bydgoszcz?
Yy, najpierw mamy Akademickie Mistrzostwa Polski, które będą trwały tutaj od poniedziałku do środy i nasi zawodnicy biorą w nich udział, więc też zapraszamy. Później przyjdą dwa dni na przygotowania do Bydgoszczy, jedziemy dzień wcześniej, z czego bardzo się cieszymy. No i gramy dzień po dniu, sobota, niedziela, ale trenerzy Suda z trenerem Rutkowskim wykonują kawał świetnej roboty pod względem scoutingu, przygotowania merytorycznego zespołu, przeciwnika, gry przeciwnika. O to jestem spokojny. Chcę tylko, żeby zawodnicy odpoczęli, nabrali sił i uwierzyli, że wszystko jest możliwe. Dziękuję bardzo.
A czy znaczy, y, znacie się bardzo dobrze z trenerem Adamkiem, bo pracowaliście razem i czy trener Adamek zaskoczył cię czymś, jakimiś rozwiązaniami taktycznymi przed tym meczem albo w trakcie meczu?
Mówiąc,
Myślę, że, myślę, że nie. Wiedzieliśmy, tak jak Adam wspomniał, że to jest zespół fizyczny, bardzo doświadczony, świetnie rozumiejący koszykówkę. E, trener Adamek to jest trener Adamka też pierwszy sezon tutaj w pierwszej lidze. E, I też musiał poznać tą specyfikę. Przechodził przez to, przez co ja przechodziłem w tamtym sezonie. I myślę, że wykonuje kawał świetnej roboty, bo to też nie jest sztuka połączyć yy, tak wiele charakterów i stworzyć z tego drużynę. Także to wciąż jest faworyt. Yy, są groźni, będą groźni, tutaj się nic nie zmienia. Jeśli im tylko zdrowie będzie dopisywało, to na pewno yy, pokażą swoją ogromną siłę, która w nich drzemie.
Okej, a wracając do um, napiętego terminarza, że tak powiem. Jak z ławką?
Wygodna jest.
A rezerwa w postaci rotacji?
<laughs> Jest okej. Ci, ci chłopcy, którzy grają mniej minut, oni muszą być gotowi, mają taką informację, że wszystko się może zdarzyć, ciężko pracują na treningach, zostają po treningu, pracują indywidualnie z trenerami i oni też mogą tylko wygrać. W zasadzie każdy z nas, zaczynając ode mnie, kończąc tutaj na najbardziej doświadczonym zawodniku naszej drużyny Adamie, mogą tylko zyskać tym sezonem, tymi playoffami. Cel już osiągnęliśmy, jakim był awans, ale nie chcemy się zatrzymywać. Szanujemy to, swoją pracę, jesteśmy sportowcami, dostajemy za to pieniądze i ze względu na to podchodzimy poważnie do zawodu, gramy, żeby wygrać.
Pięknie dziękuję. Dobrego wieczoru życzę.
Bardzo dziękuję. Wzajemnie dziękujemy, pozdrawiam.